Po tym jak tak liczne grono złożone z polityków, samorządowców oraz przedstawicieli spółek gazowych przecięło biało-czerwoną szarfę, poświęcony wcześniej punkt gazownictwa przy ulicy Sandomierskiej można było uznać za otwarty. Po ponad 2 latach oczekiwań i kilku konferencjach polityków PiS zapowiadających rychłe otwarcie, wyremontowana i zmodernizowana stara siedziba punktu gazowniczego, wzbogacona o część garażową, może ponownie służyć mieszkańcom naszego powiatu. Inwestycja, którą prowadzono od jesieni ubiegłego roku, jak wyjaśniał dyrektor Kieleckiej Spółki Gazowej, której podlega ostrowiecka placówka, do najtańszych nie należała. Zakres usług, zwłaszcza przy obecnych ograniczeniach, też będzie zminimalizowany.
W pierwszym kroku musieliśmy grunty i te budynki, które funkcjonowały, odkupić od spółki matki, czyli od PGNiG SA. Łącznie koszt wybudowania tej placówki, tego co Państwo widzicie, to jest koszt rzędu 3,5 miliona złotych. Jeżeli chodzi natomiast o to, co będzie można w placówce załatwić. Na chwilę obecną, tak jak Państwo wiecie, to jest placówka gazownicza, to jeszcze nie jest gazownia, by kompleksowo wszystkie działania były prowadzone z tej placówki. Natomiast na pewno na stałe tutaj zagości pogotowie gazowe, czyli dbamy o bezpieczeństwo sieci. Natomiast też będzie można te podstawowe informacje uzyskać, jak przyłączyć się do sieci gazowej, czyli będzie można złożyć wniosek o warunki, podpisać ten wniosek, złożyć wniosek o umowę przyłączeniową. To wszystko będzie możliwe tutaj na miejscu w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Niestety, na reaktywowanie okienka kasowego, gdzie bez dodatkowych opłat można byłoby regulować rachunki za gaz, klienci liczyć już nie mogą.
Niestety, jak Państwo wiecie, my jesteśmy spółką, która zajmuje się dystrybucją paliwa gazowego. Także tutaj niestety my nie pobieramy opłat za rachunki. To już mamy w Polsce kilkudziesięciu sprzedawców gazu i klienci z tymi sprzedawcami zawierają umowy i regulują płatności.
Ograniczona będzie też liczba pracowników, którzy powrócą do ostrowieckiej siedziby spółki gazowej.
W rejonie dystrybucji gazu pracowały 22 osoby. W tym momencie na placówce będzie oddelegowana już grupa 9 osób, natomiast Też tak jak Państwo słyszeliście, być może tutaj powstanie gazownia i wtedy wszystkie osoby, które jeszcze dojeżdżają do Starachowic, znajdą zatrudnienie.
Pomimo tej skromnej jednak oferty, jak i niewielkiej liczbie zatrudnionych, wystąpienia licznie przybyłych przedstawicieli władz oraz polityków mówiły tylko o wyjątkowości tego wydarzenia.
To przywrócenie tego miejsca ponownie do życia, jak gdyby, to jest jeden z elementów. Spółka się rozwija i będzie się rozwijać. Według zapewnień prezesów, no mam nadzieję uczestniczyć w takich uroczystościach, nie powiem co miesiąc, ale kilka razy w roku, to liczę, że tak się stanie. A ja gratuluję inwestycji, gratuluję pomysłu i gratuluję tego, że miasto się również rozwija.
Również wyrażam zadowolenie, że ten proces przywracania takich placówek jest kontynuowany również i przez spółkę Gazownictwo, bo mówię o przywracaniu placówek chociażby takich jak posterunki policji, komisariaty i inne.
Nie zabrakło też przypomnień o zasługach, jakie dla reaktywowania tego punktu mieli ostrowieccy parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości.
Działania szerokie nas, parlamentarzystów, doprowadziły, że ta placówka wraca i chciałem w tym miejscu w sposób szczególny panu wtedy prezesowi Polskiej Spółki Gazownictwa Jarosławowi Wróblowi podziękować za determinację, za wysłuchanie naszych próśb i mocne wspieranie tego, aby ten punkt tutaj został odbudowany.
Pewnie nie byłoby tej dzisiejszej uroczystości, gdyby nie to, że zabiegali o jej odtworzenie pracownicy i niektórzy z radnych gminy Ostrowiec Świętokrzyski. I to oni właśnie skierowali się do mnie z prośbą o interwencję jeszcze w roku 2016. I to uruchomiło cały proces. Ale jak najlepsze chęci i plany i zamierzenia nie są w stanie być zrealizowane, gdyby nie otwartość i życzliwość tych, którzy podejmują decyzje.
Zaskakująco w tych okolicznościach brzmiały też odniesienia do historycznych już faktów.
Ja chcę powiedzieć jasno i wyraźnie, że Centralny Okręg Przemysłowy, na terenie którego dzisiaj tutaj w Ostrowcu się znajdujemy, to ważna rzecz. Ważna rzecz, która została wpisana w strategię odpowiedzialnego rozwoju pana premiera Mateusza Morawieckiego.
Przywołać w pamięci rok 1937, gdzie między Sandomierzem, Ostrowcem w kierunku Starachowic był odbudowany Był budowany niezbędny dla rozwoju przemysłowego tej części województwa gazociąg.
Jak i nawet poetyckie porównania.
To sprawa, która przyczyni się do tego, że to błękitne paliwo trafi do coraz to szerszych rzesz odbiorców, do przedsiębiorców i będziemy żyli w czystszym powietrzu.
Była też próba wytłumaczenia, dlaczego pomimo wielokrotnych zapewnień o rychłym otwarciu takiego punktu proces się wydłużał.
Mieliśmy do czynienia z różnymi problemami własnościowymi, problemami dotyczącymi uzgodnień przepisów prawa budowlanego. To ona by pewnie szybciej była zrobiona, ale pomimo to, że ten proces się wydłużał z racji tak zwanych czynników obiektywnych, to władze Polskiej Spółki Gazownictwa konsekwentnie starały się cały czas widzieć te potrzeby Ostrowca Świętokrzyskiego.
Obecni na tej wręcz imponującej uroczystości otwarcia punktu gazowego przedstawiciele władz miasta i powiatu dziękowali przede wszystkim za ułatwienia, jakie ta placówka ma przynieść mieszkańcom całego powiatu.
Chcę podziękować w imieniu mieszkańców powiatu ostrowieckiego, miasta Ostrowca za to, że ten oddział wrócił, za to, że mieszkańcy mają tą obsługę na miejscu i za to serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy przyczynili się do powrotu tego oddziału do Ostrowca. On jest dla nas bardzo ważny. Ale chciałem zauważyć jeszcze jedną rzecz. 7, 8 i wcześniej lat temu to był taki baraczek z rodu z PRL-u. Teraz mamy piękną, nowoczesną placówkę, za co bardzo serdecznie dziękuję.
Cieszę się, że po latach nieobecności wróciła ona wreszcie do naszego miasta, o co zabiegaliśmy od dawna. Ostrowiec Świętokrzyski to największy ośrodek północnej części województwa świętokrzyskiego. Ważne centrum przemysłu ciężkiego oraz usług wielu sektorów, które tworzą zarówno mali przedsiębiorcy, jak i światowe, uznane na całym świecie marki. Wszystkie te podmioty oraz ostrowczanie na co dzień budujący renomę Ostrowca Świętokrzyskiego zasługują na sprawną obsługę i maksimum bezpieczeństwa, które może zapewnić jedynie działający na miejscu oddział ze sprawną i dyspozycyjną kadrą.
Przypomnijmy, że działający wcześniej w tym miejscu rejon dystrybucji gazu został zamknięty 7 lat temu. Obecnie ostrowiecka placówka, do której wrócą przede wszystkim ekipy techniczne, podlega gazowni w Starachowicach. Konkursem plastycznym, który miał pokazywać, jak ciekawie, a przede wszystkim odpowiedzialnie można spędzać wolny od nauki czas, zakończył się cykl trwających przez miniony rok szkolny spotkań w ramach saloników dyskusyjnych, w ramach tzw. punktu konsultacyjnego prowadzonego przez Agencję Rozwoju Lokalnego. Ich celem było pokazanie młodemu pokoleniu innych niż nałogi czy uzależnienia wyborów, chociażby spędzania wolnego czasu czy stylu życia.
W ramach Współdziałania z gminą, my jako Agencja Rozwoju Lokalnego prowadzimy punkt konsultacyjny. Zazwyczaj do dzieci, młodzieży wychodziliśmy z inicjatywą saloników dyskusyjnych, profilaktycznych spotkań z ciekawymi osobami, z ciekawą młodzieżą, która pokazywała, jak można zdobyć alternatywę. W związku z tym, że spotkania takie osobiste, bezpośrednie, no niestety teraz odchodzą troszkę w zapomnienie, a może znowu będziemy w tej nowej rzeczywistości się odnajdywać. Postanowiliśmy, że w związku z tym, że zawsze prowadziliśmy takie działania profilaktyczne, zaproponujemy konkurs. Konkurs, który miał polegać na tym, aby młodzi ludzie, inspirowani właśnie przez Agencję Rozwoju Lokalnego, mogli albo przygotować spot, albo przygotować komiks.
Do konkursu zaproszono więc uczestników wcześniejszych zajęć, którzy w zaproponowanej formie plastycznej mogli opowiedzieć o swoich pasjach i tym, jak ciekawie dla swojego wieku można spędzać wolny czas.
Chciałam przedstawić, jak ja w sumie spędzam swój wolny czas i przekazać innym, że fajnie jest uprawiać różne sporty, czy nawet wychodzić z psem na spacer, a nie spędzać czas na telefonie lub na komputerze.
Czasami bowiem tradycyjne i banalne wydawałyby się formy spędzania wolnego czasu mogą przynieść niezapowiedziane atrakcje.
Jak wychodzę na dwór, to poznaję dużo nowych ludzi, rozmawiamy dużo i też właśnie staram się z nimi rozmawiać twarzą w twarz, a nie przez telefon, tak jak to dużo ludzi robi właśnie. No i właśnie preferuję chodzenie na te spacery, czy zamiast siedzenia w domu i nawet jeśli już trzeba mieć ten telefon w ręku, to żeby to było na powietrzu, jeśli jest taka opcja.
Jury złożone z artysty plastyka, przedstawicieli agencji oraz Urzędu Miasta, które przeznaczyło środki m.in. na realizację zajęć z młodzieżą oraz nagrody, postanowiło przyznać poza głównymi nagrodami także kilka wyróżnień.
Chcieliśmy docenić u młodych ludzi kreatywność, inspirację, ale też to, jak podchodzą właśnie do tych działań profilaktycznych, w jaki sposób chcą przedstawiać alternatywę, w jaki sposób chcą wyjść właśnie z taką inspiracją zdrowego stylu życia do swoich rówieśników. Myślę, że nagrody będą bardzo atrakcyjne. Wpłynęło ponad kilkadziesiąt prac. Wybraliśmy naszym zdaniem takie najbardziej ciekawe. Nagrody były też, myślę, takie dosyć inspirujące. Pierwsza nagroda to 500 zł, nagroda rzeczowa w wysokości 500 zł, druga w wysokości 400, a trzecia w wysokości 300 zł oraz dwa wyróżnienia po 100 zł.
Natomiast jeszcze postanowiliśmy nagrodzić takie prace, które u nas wzbudziły zainteresowanie i będą to tak zwane nagrody pocieszenia.
Zdobywczynią pierwszego miejsca, a więc i głównej nagrody w wysokości 500 zł, okazała się uczennica czternastki Aleksandra Kwapisz za bardzo dojrzałą nie tylko wizualnie pracę, ale i uniwersalne przesłanie.
Ja tutaj w tym komiksie chciałam przekazać, że jest wiele bardzo ciekawych form spędzania wolnego czasu i chciałam też zwrócić uwagę na problem z uzależnieniami, który występuje pośród młodzieży. Ja w moim komiksie przedstawiłam sytuację, w którym dziewczyna jedzie na obóz i na tej kolonii są znajomi, którzy palą i piją alkohol. I na ostatniej stronie komiksu jest pokazane, jak skończyli oni, a jak skończyła ta dziewczyna.
Miejsce drugie przyznano Franciszkowi Wiśniewskiemu z Niepublicznej Szkoły Podstawowej imienia Stanisława Konarskiego. Trzecie Zuzannie Machnickiej ze Szkoły Podstawowej nr 1. Wyróżnienia trafiły za to m.in. do Zofii Wiśniewskiej z Konarskiego oraz Pauliny Dunal z Dziesiątki.
Ostrowiecka policja zatrzymała 57-letniego mieszkańca gminy Waśniów, który był poszukiwany przez Sąd Rejonowy w Ostrowcu Świętokrzyskim na podstawie nakazu doprowadzenia. Ma on do odbycia karę 2 lat pozbawienia wolności za uchylanie się od obowiązku płacenia alimentów. Mężczyzna ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości przez prawie 2 miesiące. Dla nich każdy start to zwycięstwo, zwycięstwo nad swoimi słabościami i niepełnosprawnością. Osiągnięcie mety to sukces osobisty i sukces trenerów, którym udało się przekonać ich do systematycznej pracy. W Ostrowcu Świętokrzyskim odbył się świętokrzyski mityng w kolarstwie Olimpiad Specjalnych organizowany przez Klub Olimpiad Specjalnych Szansa. Na pierwsze zawody po ogłoszeniu pandemii przyjechali zawodnicy z klubów MAK Kielce, Niepokonani Sandomierz, Rywal Ostrowiec, Strzała Jędrzejów, Tempo Jałowęsy i Tornado Skarżysko-Kamienna. Zawody rozpoczęły się od wciągnięcia flagi Olimpiad Specjalnych i złożenia ślubowania.
Pragnę zwyciężyć, lecz jeśli nie będę mógł zwyciężyć, lecz jeśli nie będę mógł zwyciężyć, niech będę dzielny w swym wysiłku. Będę dzielny w swym wysiłku.
Uroczystego otwarcia kolarskiej olimpiady dokonał prezydent Ostrowca Jarosław Górczyński.
Bardzo się cieszę, że w Ostrowcu Świętokrzyskim możemy gościć Państwa kolejny raz. Cieszę się, że Państwo się odważyliście, że chcecie być razem, że chcecie w tym trudnym czasie spotkać się, poddać się rywalizacji, sportowej rywalizacji, której brakuje. Brakuje ludzkich kontaktów, więc jest to taka niepowtarzalna okazja, żeby móc dzisiaj w Ostrowcu Świętokrzyskim porozmawiać na żywo, spróbować swoich sił i spędzić miłe Chwilę. Drodzy Państwo, jestem pod wrażeniem, z dużym uznaniem dla organizatorów, więc myślę, że brawa dla Stowarzyszenia Szansa i dla Roberta Rogali, który już takie brawa dostał. Nasze obiekty stoją otworem przed Państwem. Myślę, że zawsze jesteśmy w stanie Państwa ugościć i tutaj też takie drobne prezenty przynieśliśmy z Urzędu Miasta na ręce tutaj organizatora, aby dla tych zawodników wyróżniających się taki każdy prezent mógł każdy otrzymać. Wszystkiego najlepszego. Uważam oficjalnie Olimpiadę za otwartą.
Nad bezpieczeństwem uczestników pikniku czuwali ostrowieccy ratownicy medyczni z Grupy Ratownictwa Polskiego Czerwonego Krzyża. Zawody mogły się odbyć dzięki wsparciu Starostwa Ostrowieckiego. Naczelnik Wydziału Oświaty Mariusz Łata podziękował wszystkim osobom za zaangażowanie w organizację tak ważnych dla osób niepełnosprawnych zawodów.
Chciałbym serdecznie wszystkich powitać na gościnnej ziemi powiatu ostrowieckiego. Podziękować przede wszystkim trenerom, organizatorom za tak wielki trud, który włożyli w przygotowanie dzisiejszej imprezy. Dziękuję również rodzicom, uczestnikom wszystkich zawodów, które za chwilę się odbędą. Wielkie podziękowanie na ręce pana Roberta Rogali dla wszystkich osób, które przyłożyły się do tego, by ten dzisiejszy dzień był niezapomniany dla was w waszym życiu. Wszystkim uczestnikom życzę osiągnięcia jak najlepszych rezultatów, jak najlepszych wyników, ale przede wszystkim satysfakcji z tego, co wykonujecie na co dzień. Wielkie gratulacje i podziękowania za to, że jesteście.
Zawody odbywały się na stadionie przy ulicy Świętokrzyskiej. Rywalizowano na dystansie 500 metrów na rowerach trójkołowych. Odbyła się także jazda indywidualna na czas na 1000 i 5000 metrów oraz wyścig szosowy na 5 km. Na wszystkich uczestników czekały medale. W sumie rozdano ich 140.